Mierzeja Wiślana, kluczowy projekt rządu. Prezydent i premier odwiedzają teren przekopu Mierzei Wiślanej. Przekop Mierzei Wiślanej to inwestycja, która wzmacnia suwerenność Rzeczypospolitej, to najważniejsza jej rola, żebyśmy nie musieli pytać sąsiadów, czy możemy wpłynąć na wody Zalewu Wiślanego i do portu w Elblągu, powiedział w czwartek prezydent RP Andrzej Duda. Prezydent Andrzej Duda podczas wizyty na budowie przekopu Mierzei Wiślanej stwierdził, że postęp realizacji inwestycji jest bardzo widoczny. Widać, że wszystkie prace biegną w terminie, że tak jak zapowiadano, do przyszłego roku pierwsze jednostki będą mogły przepłynąć kanałem, a do 2023 rok ta inwestycja będzie w pełni zakończona, ocenił. Prezydent przypomniał, że do zrealizowania pozostaje trzy etap prac, kiedy nastąpi pogłębienie Zalewu Wiślanego i udrożnienie portu w Elblągu dla największych jednostek. Duda zaznaczył, że przekop Mierzei Wiślanej to inwestycja, która wzmacnia suwerenność Rzeczypospolitej, to najważniejsza jej rola, żebyśmy nie musieli pytać sąsiadów, czy możemy wpłynąć na wody Zalewu Wiślanego i do portu w Elblągu. Jak dodał, inwestycja jest finansowana przez polski rząd i jest obietnicą złożoną mieszkańcom Elbląga jeszcze w 2006 rok. Kanał żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną, który połączy Zatokę Gdańską z Zalewem Wiślanym, jest kluczowym i strategicznym pod względem bezpieczeństwa projektem rządu. Całkowita długość nowej drogi wodnej z Zatoki Gdańskiej przez Zalew Wiślany do Elbląga to blisko 23 km, z czego ok. 2,5 km stanowi odcinek, na który złożą się śluza i port zewnętrzny oraz stanowisko postojowe. Kanał i cały tor wodny będą miały 5 m głębokości. Duda, przekop Mierzei Wiślanej ma być jednym z impulsów rozwoju Polski. Przekop Mierzei Wiślanej ma być jednym z impulsów prorozwojowych Polski, podkreślił w czwartek prezydent Andrzej Duda. Ocenił, że inwestycja ta może przyczynić się też do rozwoju turystyki w regionie. Dodał, że ma nadzieję, że przyszłe planowane inwestycje, jak i te realizowane na przykład na Mierzei, będą impulsem rozwojowym dla RP. Andrzej Duda liczy, iż po zrealizowaniu inwestycji na Mierzei, będzie to również miejsce turystyczne. Mamy nadzieję, że takie inwestycje, jak ta, pozwolą turystykę nie tylko ożywić, ale przede wszystkim ogromnie wzmocnić w przyszłości, a przede wszystkim, że wielkie inwestycje będą takim ogromnym impulsem rozwojowym dla Rzeczypospolitej, a w efekcie przełożą się na unowocześnienie naszego kraju, podniesienie jakości życia mieszkańców, wzrost stopniowy wynagrodzeń, wszystko to, czego tak bardzo pragniemy, czyli także zbliżania się poziomem życia do tego, jaki jest w najbogatszych krajach na zachodzie Europy, mówił prezydent.
Morawiecki, przekop Mierzei Wiślanej to wyraz realizmu politycznego. Przekop Mierzei Wiślanej to wyraz realizmu politycznego, to umocnienie naszej suwerenności, to także nasza duma, bo nie będziemy musieli pytać naszego wschodniego sąsiada, czy możemy wpłynąć na nasze własne wody terytorialne, mówił w czwartek premier Mateusz Morawiecki. Szef rządu razem z prezydentem Andrzejem Duda odwiedzili w czwartek teren przekopu Mierzei Wiślanej. Premier mówił na briefingu prasowym, że przez długie dekady nie było woli i wiary, że można dokonać tego przekopy, że można zgromadzić środki budżetu państwa polskiego i poznaczyć je na tę wielką i piękną budowę. Przekop Mierzei Wiślanej to także wyraz naszego realizmu politycznego, to umocnienie naszej suwerenności. To także nasza duma, bo nie będziemy musieli pytać naszego wschodniego sąsiada, czy możemy wpłynąć na nasze własne wody terytorialne, mówił szef rządu. Jak zaznaczył, plan przekopu Mierzei Wiślanej został uzgodniony wcześniej m.in. w ramach planu Dudy, czyli planu inwestycji wielkich, ale też mniejszych, inwestycji w najróżniejsze obszary życia publicznego, w usługi publiczne, usługi dla mieszkańców. One wszystkie stają się faktem, stają się rzeczywistością. Wiarygodność jest naszym znakiem firmowym i to tutaj widać bardzo wyraźnie, stwierdził premier Morawiecki. Zaznaczył, że ta strategiczna inwestycja obejmuje też pogłębienie toru wodnego na rzece Elbląg, a także cały system zabezpieczeń, który będzie umożliwiał wykorzystanie portu w Elblągu w sposób dużo bardziej rozlubowany. Podkreślił, że inwestycja ta przyczyni się do stworzenia tysięcy nowych miejsc pracy. Morawiecki, Gdańsk i Gdynia to symbol sukcesu naszej polityki morskiej. Nasza polityka to otwarcie się na Bałtyk. Gdańsk z Gdynią stają się największym portem na Bałtyku i zabierają przeładunki kontenerowe portom zachodniej Europy. To symbol sukcesu naszej polityki morskiej, powiedział w czwartek premier Mateusz Morawiecki. Premier Mateusz Morawiecki przebywał w czwartek na Mierzei Wiślanej w rejonie, gdzie mają miejsce prace związane z przekopem. Nasza polityka to otwarcie się na Bałtyk. Gdańsk z Gdynią, które stają się największym portem na Bałtyku i które zabierają przeładunki kontenerowe portom zachodniej Europy, to symbol sukcesu naszej polityki morskiej, polityki handlowej, polityki portowej, podkreślił Morawiecki. Zwrócił też uwagę na inne inwestycje. A więc port offshore'owy, porty serwisowe w Łebie, w Ustce, także port kontenerowy w Ustce, także port kontenerowy, głębokowodny w Świnoujściu. Pogłębiony tor kosztem 1,2 miliardów złotych ze Świnoujścia, tor wodny do Szczecina, odbudowa całego przemysłu portowego, przemysłu morskiego, to myślę jest nasz znak firmowy, a przecież przemysł morski, morze, handel to jedna z dźwigni całego rozwoju gospodarczego, zaznaczył premier.
Wszystkie te inwestycje razem, od tej poczynając, tutaj, niedaleko Elbląga, na Mierzei Wiślanej, to inwestycje, które zmienią strategiczne położenie Polski pod względem politycznym, ale także pod względem gospodarczym. Umożliwią utworzenie nowych tysięcy miejsc pracy, lepszych, wysokopłatnych miejsc pracy, a to jest rzeczywiście część Polskiego Ładu, zaznaczył. Dodał, że Polski Ład ma doprowadzić do awansu cywilizacyjnego Polski i do tego, by Polacy zarabiali na poziomie średniej unijnej.